Siema, z tej strony AgroRolnikTV i dzisiaj mamy kolejny odcinek z serii Młody na roli i dzisiaj jedziemy kultywatorować. I tą soję, co tutaj wykosiłem, to jak zobaczcie sobie sami, tutaj wsypałem od razu im. Nie wiem, czy przypadkiem na przyczepie jeszcze nie zostało. To zaraz odjedziemy. Także dzisiaj jedziemy kultywatorować. Tutaj stoi agregat Unia Kos. No tym razem zapalił za pierwszym. Zobaczmy sobie, czy na przyczepie coś zostało. Nie, wszystko poszło. No to także agregatujemy te pole, co ostatnio kosiliśmy tutaj. Mówiłem, że ta seria będzie i jest. Po prostu będą teraz dwie serie. Żeby teraz to jakoś zajechać. O, dobra. Odnośniki działają. Szybko. Pompa była robiona, pewnie. Zresztą nowy jest, to powinno wszystko chodzić pięknie. Piękna, no to piękny Ursus i tyle. Idziemy sobie. Tutaj bizon stoi. O, to tutaj pole. Puszczamy i gonimy go. Może trochę gra jest przy cicho, to podgłośnie. Bo jak on skacze, coś to za szybko chodzi. Teraz tędy pojedziemy. Prawie w drzewo przewaliłem. Oj, zaraz, co jest? Znowu!
Wskazówki się automatycznie podnoszą, ale... A to kolejne problemy z Ursusem. Fajnie. Naprawdę, bardzo fajnie. No to także... O, odpalił. No nie wiem, ja chyba do mechanika będę musiał z nim jechać. Nowiuśki kupiony. Albo go na gwarancję oddam, hehe. Nie no, ale no nowy kupiony. No kurde. Coś to podejrzane jest. No bo patrzcie, wszystkie wskazówki normalnie pokazują. Temperatura też w miarę normalnie. Chociaż w sumie nie wiem. Nie wiem. 100 pokazuje? Normalnie chodzi, coś to podejrzane jest. Patrzcie, na stówę weszło. On się chyba grzeje po prostu. Po prostu się grzeje, jak nic. Sorry, że mam taki głos, ale jest 9 rano, nagrywam film. Możecie zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem, bo niedługo kupuję program do montażu filmu i będą filmy sporo razy lepsze. Będzie fajny wstęp na film. I w ogóle. Dzięki temu, a jak jeżeli możecie, to sypnij groszem, wejdź na stronę Tip Donation, link w opisie, na rozwój kanału. Czyli bym zorganizował wtedy dla was jakieś konkursy może. Bym robił raz na jakiś czas. Podnosimy. Ojoj, on idzie. Na następne pole może gnojowice wylejemy. Także będzie lepiej.
No. Niedługo może jakiś vlog się pojawi, może Lego, coś w tym stylu. Może ja trochę za głęboko to robię. Że dlatego on tak się grzeje. O tak, może, zobaczcie. Na maksa to siedzi tak. Ja tak chcę robić, to prawie, że wyjdzie. Robić robi. No, robić robi. Ładny zestaw. Bardzo piękny. No, widać, bardzo piękny, bardzo piękny, super. Piękny, bardzo super, super. Wiecie co, ja dzwonię po serwis, niech, nie wiem, zabierają go, przywożą kolejny ciągnik. Także zaraz się widzimy. Także właśnie przyjechał ciągnik zastępczy. Myślałam, że wezmę takiego samego drugiego Ursusa, jak był tam. Zabrali go oczywiście. A tu przyjechali Deutschem, Agrotron. Także napiszcie hashtag problem, hashtag problem. Będzie, że z Ursusem. No to także odpalony. Nie spodziewałem się, że go wezmą. Ale szczerze fajny jest ten Deutz. Nie jest taki zły. Czekajcie, jaki to jest Agrotron. 120, ja cię kręcę, to 120 koni tylko. Tamten miał 150. Szkoda, że mu koni więcej nie dali, bo wiem, że się da. Co, oni tu belkę dali? O cię panie. Weź, kurczę. Co, będziemy latać na niej? Już się nie da. Nie da się. O, belkę dali, to fajnie, przynajmniej belkę będziemy mieli. Do 60. No 60 dalej jest robiona, tam jest tyle pracy przy niej, że nawet nie będę jej teraz pokazywał. W następnym odcinku pokażę z tej serii. Aha, zgasiłem go, nieważne. No i ciśnie. Patrzcie, machina.
Nawet takie rzeczy tu się dzieją. Można to otworzyć. Ja cię kręcę. A i omijaka zrobiłem, tak się podniecałem. Opuszczony. Ten też widzę, że ma dobrą pompę. No to także ciśniemy. Na szczęście niedługo będę miał wreszcie program do nagrywania Adobe Pro... Czekajcie, jak to było? A, teraz zapomniałem. Adobe Pro Premiere, coś takiego. Coś w tym stylu. Nawet może dobrze powiedziałam, nie wiem. Jak coś, to poprawcie mnie w komentarzach. Poprawcie w komentarzach, jeżeli źle powiedziałem. Mówię wam, jakbym kupił sobie to, to by były filmy sporo razy lepsze, bo w zwykłym, darmowym programie, który mam teraz, Vidiot, można tylko 4 filmy maksymalnie wrzucić. Dlatego zbytnio nic się prawie że nie dzieje. Bo nie mogę zbytnio dużo cięć robić. A jak wezmę taki, powiedzmy, Adobe Pro Premiere, no to tam mogę nieskończoność filmów wsadzić. Na przykład różne na początku cutscenkę czy coś zrobić. To jest fajne. I dlatego zostaw łapkę, że kupię sobie program. Rozwój kanału musi być. Ojoj! To on chyba też jest jakoś... To chyba też to jest pierwszy model rekonstrukcji tego modelu. Ponieważ tak pompa jest za szybka moim zdaniem. No bo ja nie wiem, to trochę szybkie to jest. Jedziemy, jedziemy.
No i idzie ładnie. Wyjdziemy, zobaczymy. Teraz to i głębiej robię, to daje radę. Ursus to tak niezbyt dawał radę. No wiadomo, to Ursus to trochę takie słabsze jest. Oczywiście ja uwielbiam Ursusy, ale to już może bardziej nowszy i w ogóle. No i tak to jest z tym programem. No, tyle rzeczy jest ruchomych i w ogóle, że ja cię pierdzielę. Widzicie, tak wybraliście. Ursusa kupiłem, on same problemy z nim. To są widzowie. Wiecie co, ja chyba resztę poza odcinkiem skończę. Także trzymajcie się, cześć, pa, pa.